Opowiem wam kawał z dedykacją dla mojego wujka Mariusza, ponieważ to on mi go kiedyś po raz pierwszy opowiedział. Był sobie pewien kolarz, który cały czas był drugi po prostu. Nieważne co robił, zawsze na zawodach przyjeżdżał drugi. I w pewnym momencie miał już tego tak bardzo dosyć, że poszedł i się utopił. Zawiadomiono policję, a na komisariacie odebrał posterunkowy i mówi: niech to, to już drugi w tym tygodniu. Siemanko, ampy, dzień pierwszy, piątek, właśnie byliśmy na trasie. Tutaj jest moja zajebista ekipa i chłopaki, powiedzcie, jak wam się trasa podoba.
Siema. Zdecydowanie troszeczkę tak, pod górę i obcięte troszeczkę fajnych elementów technicznych.
Pod górę jest, nie? Za dużo pod górę, za mało w dół, ale to jest częsty problem.
Ja pozostałem bez komentarza.
<laughs>
Prawdziwy szlak solny.
Prawdziwy szlak solny. Trasa generalnie bardzo podobna do tej, która już tutaj w tym roku była w Orawce. Także jak ktoś chce sobie obejrzeć, to link w opisie.
Takie 2 na 10.
Takie, no nie, no damy <laughs> więcej damy. Myślę, że takie mocne 6 będzie. Na pewno lepsza niż rok temu, o tak powiem. Są jakieś zmiany, ale z grubsza to, co już było, więc możecie sobie obejrzeć. Jest sobota rano. Tu jest nasz piękny nocleg. Dom u Kasi. W Orawce lub koło Orawki zaraz to jest. No i generalnie wszystko tam jest bardzo ładne, warunki świetne. Tylko pojawił się mały problem, ponieważ wstaliśmy dzisiaj rano. No i się okazało, że nie ma wody. Ale wiadomo, takie sytuacje się zdarzają. Czasem są jakieś prace remontowe, czasem trzeba na chwilę wyłączyć i tak dalej. No tylko niestety pani właścicielka powiedziała, że no w sumie to się może zdarzyć, bo nie padało ostatnio, więc tej wody może nie być do końca weekendu. No i spoko, nie? Ona nam w wiaderkach przyniesie jakieś tam zgrzewki z wodą i tak sobie tu będziemy do jutra funkcjonować w 8 osób w tym domu. A dodam tylko, że rezerwacja była robiona przez Booking i jakoś w opisie nie widziałem, żeby było napisane, że może być woda, a może nie być, bo nie padało. Także słuchajcie, jeśli kiedykolwiek będziecie się wybierać do Orawki, czy to na zawody sportowe, czy w jakimkolwiek innym celu, to szczerze wam odradzam dom u Kasi, bo się właśnie może okazać, że tak jak my wstaniecie sobie rano i się okaże, że będziecie się myć w wiadrze. No, zostało już około 40 minut do mojego przejazdu. Fajnie mi się ułożyło losowanie, ponieważ jadę za samymi mocnymi osobami, za Staszkiem Nowakiem, dalej jest Michał Glanc, jeszcze jeden kolega z szosy podobno, którego niestety nie znam, ale słyszałem, że również jest mocny. No także muszę przyznać, że tutaj szczęście mi dopisało.
I zawsze wiadomo, że fajnie się goni i dobrze mieć mocnych zawodników przed sobą. Ja jeszcze byłem teraz na chwilkę zobaczyć trasę, ponieważ okazało się, że jeden fragment się delikatnie zmienił w stosunku do tego, co jeździliśmy wczoraj. Także dobrze, że wybraliśmy się jeszcze rano na jedno kółko z Kubą. No bo jakby nie to, no to mogłoby być różnie. No ale na szczęście pojechaliśmy, zobaczyliśmy, więc wiem co i jak. No i trzymajcie kciuki. 10 minut w piekle i zobaczymy, co się uda pojechać.
Dojeżdża na linię mety.
Michał Topór też właśnie Tarnów. Warto dodać, że rywalizacja w kategorii mężczyzn była w kategorii kobiet, ponieważ ale Toporem na Nowak Mistrzostwa teraz klasyfikacja Open, Nowak Stanisław, Topór Michał, Ostaszewski Karol. I rozpoczął się wyścig do startu wspólnego mężczyzn, wyścig główny naszych zawodów Akademickich Mistrzostw Polski w kolarstwie.
Dawaj, Michał, dawaj, dawaj, dawaj!
Były ampy, już po ampach, zarówno w czasówce, jak i w wyścigu wspólnym udało się zająć zaszczytne drugie miejsce. Z tą jedynie różnicą, że w czasówce wygrał Staszek Nowak, w wyścigu wspólnym Karol Ostaszewski, więc tam chłopaki się po prostu pozamieniali brązem i złotem, a ja sobie tak stoję na tym drugim miejscu. No ale oczywiście nie ma co narzekać, to jest troszkę takie żartobliwe z mojej strony. Natomiast śmieję się z tego dlatego, że właśnie już drugi rok z rzędu jest ta sama sytuacja, to znaczy ja przywożę srebrne medale z obu dni, a moi rywale po prostu się tak zamieniają tymi pozostałymi miejscami na podium. I ogólnie to jest mój szósty srebrny medal na czwartych ampach, także w ogóle innych medali nie mam. Ja z ampów przywożę albo srebro, albo nic i tak już to u mnie wygląda, także może po prostu jestem skazany na ten właśnie kolor. Ogólnie co do czasówki, po prostu pojechałem najlepiej jak mogłem, nie mam sobie nic do zarzucenia. Przejazd był, myślę, na miarę moich możliwości, bez jakichś większych błędów. Po prostu brakło 3 sekundy, Staszek był szybszy i już. W wyścigu wspólnym natomiast jechało się bardzo dobrze. Udało nam się z Karolem odjechać Staszkowi już na drugim okrążeniu, potem chwilę jechaliśmy razem. No i powiem szczerze, że czułem, że jest moc, dlatego spróbowałem ucieczki i ta ucieczka się nawet udała. Udało mi się odjechać Karolowi. Zrobiła się już taka przerwa na kilka, kilkanaście sekund, ale niestety chyba jednak troszkę przesadziłem, ponieważ oddało mi to z powrotem. Karol mnie dogonił i chwilę potem, tam gdzie ja wcześniej mu uciekłem, w tym samym miejscu on uciekł mi. No i ostatecznie przyjechał tam niecałe 2 minuty przede mną, także no trudno. Może gdybym faktycznie zaczekał z tym bardziej do końca wyścigu, tylko nie próbował gdzieś tam w pierwszej części uciekać, to byłoby lepiej, a może by nie było. Bez różnicy, ja po prostu pasywnej jazdy nie lubię, jak czuję, że jest dobrze, że noga się kręci, to po prostu próbuję uciekać i już, no taki mam styl. Na osłodę natomiast udało nam się wywalczyć złoto w klasyfikacji drużynowej. Także duże podziękowania i duży szacun dla chłopaków, dla Alberta i dla Grześka, bo naprawdę również stanęli na wysokości zadania.
I dzięki temu właśnie udało nam się przywieźć to złoto. Wszyscy we trójkę zmieściliśmy się w pierwszej siódemce w wyścigu wspólnym, także naprawdę świetny rezultat i tutaj wygrane to było z dużym zapasem, żadna inna uczelnia nawet się nie zbliżyła do takiego rezultatu, także mega się z tego powodu cieszę. To są moje pierwsze ampy, gdzie faktycznie dysponowałem drużyną z prawdziwego zdarzenia i mogliśmy walczyć o ten medal w klasyfikacji drużynowej, no i jak widać się udało. A co do samych ampów, no to na szczęście spełniły się moje nadzieje, moje oczekiwania i w odróżnieniu od tamtego roku, gdzie wszystko było zepsute i wszystko było nie tak, no to już w tym roku na szczęście były one zorganizowane w porządku i w zasadzie się nie mam do czego zbytnio przyczepić. Może tylko jednej rzeczy nie rozumiem, ale to już akurat nie była kwestia organizatora, to już bardziej do sędziów, ponieważ wiadomo, to są ampy, tak? Tu jest bardzo rozbieżny poziom uczestników i wiadomo, że tą imprezę trzeba dostosować do wszystkich, więc trasa była uproszczona i tak dalej. No i tego tutaj nie mogę zrozumieć, dlaczego dowalili nam 8 okrążeń. I ten wyścig trwał dłużej niż Puchar Szlaku Solnego, który się tutaj w tym roku odbywał. Ja jechałem godzinę 40, słuchajcie, więc Karol też musiał jechać koło tam godziny 38. Nie rozumiem tego, tym bardziej, że bez dubla ukończyło, uwaga, czterech. Czterech nas przyjechało bez dubla, cała reszta została zdublowana, więc tym bardziej nie rozumiem, po co ładować taki długi wyścig, tylko po to, żeby się tam czterech gości mogło jeszcze dodatkowo zarzynać. Mogło być tak naprawdę 6 kółek i też by tam wyszła ta godzina 15, myślę, żeby to było w sam raz. No ale tak dali, no to trudno, przejechaliśmy, jakoś poleciało. Tak więc podsumowując, wyniki jak najbardziej spoko. Oczywiście liczyłem u siebie na trochę więcej, natomiast no, na srebro myślę nie wypada nadmiernie narzekać. Drużynówka zgarnięta, więc tutaj super. Plan wypełniony w całości. Impreza zorganizowana bez żadnych wtop, także też bardzo się cieszę. Ekipa z AGH stanęła na wysokości zadania, także serdeczne dzięki dla nich i pozdrawiam swoją drogą. Ja też rok na AGH studiowałem, więc troszkę jeszcze tam jakieś wspomnienia zostały. No i widzimy się, mam nadzieję, już w tą niedzielę u mnie na Pucharze Tarnowa. Zapraszam wszystkich, wbijajcie i ścigamy się, tak? Ścigamy się, widzimy się. Mam nadzieję, że do mnie zaglądniecie, także jeszcze raz zapraszam serdecznie. Puchar Tarnowa, najbliższa niedziela. No i cześć. A, no i jeszcze tak w ogóle, bo pewnie będziecie ciekawi, to udało nam się znaleźć nocleg zastępczy i mieliśmy wodę, także umyliśmy się.